Cześć, szalona szynszyla, tajemnice Simów 21, gość specjalny, start. Ale na samym wstępie chciałabym mieć do Was wielką prośbę. Kamil poprosił mnie, żebym udostępniła zbiórkę na rzecz jego ciężko chorej mamy. Pani Krystyna jest chora na raka, który dał przerzuty na wątrobę. Niestety zwykła chemia nie daje rezultatów, ale dla tej pani jest jeszcze nadzieja. Jest to kosztowna terapia. Dlatego Kamil założył zbiórkę na pomagam.pl. Ja ze swojej strony niestety nie mogłam zbyt wiele pomóc materialnie tej pani, jednak jeżeli wy też włączycie się do akcji, nie tylko chodzi mi o wpłacanie pieniędzy, ale też o udostępnienia, to na pewno uda się zdobyć pieniądze na leczenie. Link do zbiórki z opisem całej sytuacji jest oczywiście w opisie. No i dziękuję, że wysłuchaliście to małe ogłoszenie. Dzisiejszym gościem, jak zapewne domyślili się praktycznie wszyscy, bo ja nie umiem robić zagadek, są zbyt łatwe. Albo umiem, bo to zależy, czy zagadka ma być łatwa, czy trudna do rozwiązania. Więc jeżeli zagadka ma być dość prosta, to udało mi się. Ale oczywiście zboczyłam z tematu. Naszym dzisiejszym gościem jest... była pierwsza dama Stanów Zjednoczonych Jackie Kennedy. A, to nie ona. Tak więc naszym dzisiejszym gościem jest Merta, która jest chyba jej klonem i zgodziła się jednak wziąć udział w tym odcinku. Także gratuluję wam wszystkim. Tak dobrze trzymaliście kciuki, że osiągnęliśmy pełen sukces.
Ja nie wiem, dlaczego ja bym się miała nie zgodzić na wystąpienie w najlepszej serii simowej na polskim YouTubie. Toż to jest zaszczyt. Skąd w ogóle te wątpliwości? Ja jestem wręcz oburzona, że Mirabeau był pierwszy. Co to ma być? A tak w ogóle to cześć. Połowa z was pewnie mnie już zna, a połowa może nie, także ja jestem Merta jak coś. I z góry bardzo was przepraszam za mój głos dzisiaj, ale próbuję wyjątkowo nie wrzeszczeć na potrzeby tej serii. Ale to się nie uda.
Jako że ja tu jestem tylko od wstawiania ankiet, a to wy wybieracie, co was interesuje, to tematami dzisiejszego odcinka są dwie zwycięskie propozycje, mianowicie historia Moonlight Falls i choroby, jakie pojawiają się w serii gier The Sims. Zacznijmy może od chorób, bo ich grono niedawno się powiększyło. W The Sims 1 Simowie pierwszy raz mieli wątpliwą przyjemność chorować, gdy zainstalowaliśmy dodatek Światowe Życie. Każdy sim posiadający świnkę morską musiał liczyć się z tym, że jest narażony na wielkie niebezpieczeństwo. To wielkie niebezpieczeństwo było tak wielkie, że nawet zapisałam je wielkimi literami w tymże scenariuszu. Było wielkie, bowiem było letalne. A powiedziałam letalne, a nie śmiertelne, bo boję się demonetyzacji, spryciara ze mnie.
Ale o śwince morskiej już mówiłam i to bardzo dużo, więc jeśli oglądaliście 18 odcinek Tajemnic Simów, to już wiecie wszystko, a jeżeli nie, to bierzcie się za nadrabianie zaległości. Kolejną chorobą była zemsta faraona, w angielskiej wersji zwana zemstą Montezumy, a w kodzie gry uroczym określeniem Poopy Pants. Jest to choroba, którą Simowie mogą złapać na wyspie wakacyjnej. Sposób zarażenia się nią jest bardzo prosty. Wystarczy kazać jeść Simowi z niską potrzebą higieny. Widzicie? Simsy kiedyś spełniały edukacyjną misję, która teraz na pewno działałaby pod patronatem świętej pamięci Ryśka z klanu. Myjcie rączki, dzieciaczki, inaczej dostaniecie zemsty faraona. Owa choroba nie zabije Sima, jednak uprzykrzy mu życie bardzo szybko spadającą potrzebą pęcherza. Kolejna choroba, tajemnicza choroba, zaatakowała Simów wraz z dodatkiem zwierzaki. Co ciekawe, istnienie tego bakcyla nigdy nie zostało potwierdzone. Jego objawy są takie same jak zarazy świnki morskiej, jednak nie wymagają klateczki z uroczą kawią. Właściwie nie wiadomo, czy ta choroba nawet istnieje, w kodzie gry jej nie znaleziono. I uważa się, że jest to jakiś dziwny bug, który miesza występowanie chorób w grze przez złe wykonywanie funkcji. Ostatnim złem, jakie może przydarzyć się Simom w jedynce, jest załamanie nerwowe. Jednak ono zdarza się tylko słabym Simom. Jeżeli naszą gwiazdę kilkukrotnie spotka niepowodzenie, wtedy Sim wpada w stan katatonii i szybko traci potrzeby komfortu, zabawy i pęcherza. Może też stracić punkty kariery. Taki zły stan Sima może być pożywką dla okropnych tabloidów. Jako że jest z nami specjalistka od dwójki, z którą nie śmiem się równać, to choroby z tej części przedstawi Wam Merta.
W The Sims 2 występuje 5 chorób. Zatrucie pokarmowe, przeziębienie, zapalenie płuc, grypa oraz tajemniczy wirus zwany dziwną chorobą. Zatrucia pokarmowego Sim dostaje po zjedzeniu czegoś zepsutego lub przypalonego. Jest na to 10% szans podczas jedzenia. Objawami, jak w życiu, są nudności i wymioty. Choroba ta może skończyć się śmiercią Sima, jeśli nie jest leczona. Przeziębieniem, a właściwie katarem w polskiej wersji językowej, Sim może zarazić się w pracy lub w szkole. Każdego dnia jest 1% szans na to, że wróci przeziębiony, więc zdarza się to rzadko, a w dodatku przeziębienie samo w sobie nie jest śmiertelne, ale to nie znaczy, że można je zlekceważyć. Po pierwsze, choroba ta jest ekstremalnie zaraźliwa. Po drugie, nieleczone przeziębienie może przerodzić się w zapalenie płuc, które jest już chorobą letalną. Objawami obu chorób są głównie kaszel, spadek komfortu i pęcherza, ale w przypadku zapalenia płuc są one silniejsze i dochodzą jeszcze gwałtowne spadki energii. Grypą można się zarazić tak samo jak przeziębieniem, ale najczęściej dopada simów, którzy mają w domu karaluchy. Może się wydawać, że sim choruje na nią prawie za każdym razem, gdy depcze karaluchy, ale prawdopodobieństwo zarażenia wynosi tylko 5%. Simowa grypa objawia się uporczywym kaszlem, biegunką oraz gwałtownymi spadkami energii, komfortu i zabawy. Jest bardzo zaraźliwa, a nieleczona może skutkować śmiercią sima. Co ciekawe, złe wiedźmy i tępiciele robactwa są odporni na grypę.
Dziwna czy tajemnicza choroba to mało znany wirus, którym pierwotnie można się zarazić tylko pracując przy stacji biotechnicznej firmy Simsanto, którą zdobywa się na 6. poziomie kariery naukowca. Szanse na zachorowanie wahają się między 0 a 60% w zależności od wskaźnika aspiracji, poziomu logiki czy nastroju Sima. Ale jeśli Sim już złapie wirusa, może nim też zarażać innych i to z łatwością. W tej chorobie Sim ma dwa losowe symptomy, niezależnie od tego, czy zaraziła go stacja, czy inny Sim. Na przykład jeden Sim może wymiotować i być ciągle zmęczony, a inny może mieć kaszel i biegunkę. I jak prawie wszystkie choroby w dwójce, i ta może skończyć się dokonaniem żywota naszego Sima. Większość chorób może zostać wyleczona poprzez zwykły odpoczynek. Należy dbać o pasek komfortu Simów, kazać im dużo leżeć na łóżku, drzemać czy brać kąpiel z bąbelkami. Innym sposobem na powrót do zdrowia może być lekarstwo wyprodukowane we wspomnianej już stacji biotechnicznej, ale działa ono tylko z dodatkiem czas wolny lub osiedlowe życie. Chociaż ja dałam je mojemu Simowi i go nie wyleczyło, więc nie do końca wiem, o co chodzi, bo mam te dodatki. Jednak najszybszym i dość łatwym sposobem na pozbycie się choroby jest zjedzenie zupy babuni, którą z dodatkiem czas wolny można nauczyć się przyrządzać dzięki premiom aspiracji. Wystarczy jedna miska, nawet przypalonej zupy babuni, a Sim będzie jak nowy.
Kolejną grą na naszej liście jest Trójeczka. Jest tam wiele chorób, które w większości są nieciekawe, bo mamy tu od groma różnych mdłości i innych fików żołądka. Większość chorób jest niegroźna i jedyne, co uprzykrza naszemu simowi życie, to negatywny nastrójnik. Wyróżniamy też takie choroby jak zatrucie pokarmowe z budki z jedzeniem, choroba wywołana zaklęciem, przeziębienie, czyli grypa, na które nasz sim może się zaszczepić, pojawiająca się wiosną alergia, niekontrolowane chichotanie. Jednak najciekawsze są cztery choroby. Wirtualne mdłości, które sim odczuwa po użyciu gogli do wirtualnej rzeczywistości. Co ciekawe, sama doświadczyłam tego uczucia. I kto teraz powie, że studia informatyczne są nudne i niczego nie uczą? Poza tym mamy klątwę mumii. Sim może na nią zachorować, jeżeli przegra bójkę z mumią, a owa mumia zionie w niego ciemnym, mglistym oddechem. Nasz podopieczny może umrzeć, jeżeli nie wyleczy jej w ciągu 2 tygodni. Jest aż 9 sposobów, w tym jeden nielegalny, żeby wyleczyć z niej simów, więc spokojna głowa. Inną ciekawą i letalną chorobą jest choroba paradoksu czasu, której można się nabawić przez podróże w czasie. Choroba leczona jest w szpitalu, jednak jeżeli nie zainwestujemy w lekarza, sim powie papa życiu, a jego duch będzie pomarańczowy ze słabo widocznymi kończynami. Coś jak to, co zdarzyło się dla Martiego McFly'a na balu maturalnym jego rodziców.
W The Sims Średniowiecze pojawiają się choroby oraz obrażenia, które możemy leczyć u medyka, a także stosując różne leki.
W The Sims 4 podobnie mamy do czynienia z chorobami, które zostały dodane do gry tylko po to, żeby simowie, którzy wybrali profesję lekarza, się nie nudzili. Chorych simów na pierwszy rzut oka poznajemy po dziwnych wysypkach i plamach na ciele, ale czasem widać też, że kręci im się w głowie albo mają atak śmiechu. Poza tym simowie mogą nabawić się zatrucia w restauracji. Jeżeli sim zachoruje, restauracja wypłaci mu odszkodowanie. Najnowszą chorobą, dodaną w ostatnich akcesoriach, była gorączka powodowana przez gryzonie. Sim, który dokona przez nią żywota, pozostawi po sobie pomarańczowego ducha przebranego za wielkiego chomika. Choroba ta jest swoistym ukłonem do zarazy świnki morskiej, która ładnie spina całkiem przyzwoitą klamrą kompozycyjną tę część odcinka. A w sumie to jednak jeszcze nie, bo przypomniało mi się, że w The Sims Mobile, a właściwie po amerykańsku powinnam powiedzieć mobile, ale kto by tak mówił, pojawia się lamia grypa, o której wiadomo tylko tyle, że istnieje. Teraz przechodzimy do części znacznie ciekawszej, mianowicie historii mglistego Moonlight Falls. Jest to miasteczko dodane do trzeciej części Simsów, które otrzymaliśmy wraz z dodatkiem Nie z tego świata. Merta mówiąca o dodatku Nie z tego świata w całkowicie neutralny sposób. Takie rzeczy tylko u szalonej szynszyli. Ten dodatek skupiał się na nadnaturalnych istotach, takich jak wróżki, wilkołaki czy też ulepszone wampiry, więc i to miasteczko zamieszkiwane jest w większości przez nieludzkich simów. Znamy teraźniejszość tego miasta, możemy kreować jego przyszłość, ale czy wiemy, co działo się z nim w przeszłości? O tym, że przeszłość miasteczka była ciekawa, informuje nas pierwsza rzecz, jaką widzimy włączając Moonlight Falls, mianowicie opis. Swoimi mglistymi wodospadami, głębokimi lasami i otulonymi mgłą zatokami Moonlight Falls oczarowuje każdego, kto się tu pojawi. Miasto zostało założone wieki temu przez dwie przybyłe rodziny. Van Guldów, nadzwyczajnie długowiecznych i niecierpiących słońca, oraz Wolfów pozostających pod niezwykłym wpływem księżyca w pełni. Wkrótce dołączyli do nich dziwni, najwyraźniej magiczni mieszkańcy lasu. Miasto jest znane z osobliwych eliksirów wyrabianych z roślin, klejnotów i minerałów, unikalnych dla tego cichego zakątka świata. Niektóre składniki można znaleźć wyłącznie nocą, ale naprawdę odważne osoby mogą zostać dłużej po zmroku. Niektórzy powiadają, że w blasku księżyca ten świat wygląda całkiem inaczej.
Miasto Moonlight Falls jest ukłonem w stronę nowoczesnej fantastyki, ale kopiąc głębiej dojdziemy też do bardziej klasycznych motywów. Znajdziemy tu nawiązania do takich książek, filmów i seriali jak Czysta krew, Harry Potter, Arizona Junior, Być człowiekiem, Zmierzch, Evernight, a nawet laleczek Monster High. Poza tym mamy nawiązania do baśni braci Grimm, Snu nocy letniej oraz Romea i Julii. Co ciekawe, w Moonlight Falls spoczywa także Ksawery Lewus, którego znamy z dwójki. Swego czasu nawet popełniłam o tym film, odcinek 11 Tajemnic Simów, z tego co pamiętam.
Jednak teraz nasuwa się nam pytanie, kto stworzył Moonlight Falls? Tego do końca nie wiemy. Głównymi podejrzanymi są rody von Goldów i Wolfów. Ale to są Simsy. I w dodatku nie z tego świata, więc to nie będzie zwykła historia dwóch zwaśnionych rodów. Von Goldowie to rodzina wampirów. Głową rodu jest Aiden, wampir podobny do hrabiego Drakuli, taki oldschoolowy, żądny władzy i bogactwa krwiopijca z zamiłowaniem do czerwonych szminek. Aiden twierdzi, że to on założył osadę, twierdzi, że to pamięta, ponieważ jako wampir Aiden jest długowieczny. Wraz z nim w wielkiej posiadłości mieszkają jego dzieci, Emily oraz Tristan. Na pierwszy rzut oka możemy stwierdzić, że Tristan jest wzorowany na Edwardzie ze Zmierzchu. Wskazuje na to zamiłowanie do ludzkich partnerów oraz wegetarianizm. Znacznie ciekawsza jest jego siostra, różowo-słodka Emily.
Wygląd Emily jest dość nietypowy jak na wampira. Jak możemy przeczytać w jej biografii, przegapiła wiadomość, która zachęcała wszystkie wampiry do przyjęcia gotyckiego stylu życia. Jednak nie tylko jej styl odróżnia ją od reszty rodziny. Van Gouldowie są skłóceni z innym rodem, który rości sobie prawa do chwały tytułu założycieli Moonlight Falls. Tym rodem są Wolfowie, którzy oczywiście są wilkołakami. No i co zrobiła Emily? Zakochała się w Waylonie Wolfie, brzydkim jak noc listopadowa wilkołaku. Rodzina Wolfów jest dość liczna. Składa się z dziadka Papiego, syna Dwayna, jego żony Eriki i ich dzieci Waylona, Wilhelminy i Gatora. Nie wiadomo, czy są oni spokrewnieni z Wolfami z Sunset Valley. Nestor rodu, Papi, został wychowany w przeświadczeniu, że jest dziedzicem rodu założycielskiego. Żyje samotnie w biednie urządzonym domku. Jego śmiertelnym wrogiem jest oczywiście Aiden Van Gould. Przejrzałyśmy wszystko, łącznie z cmentarzem, trybem kupowania i księgarnią i jedyne, na co natrafiłyśmy, no dobra, Magda natrafiła, bo ja nie mam tego dodatku, to książka autorstwa, uwaga, Aleksandra Ćwira pod tytułem Baron Graf Van Gould. Niestety nie wiadomo o kim, nienarodzony jeszcze przecież Aleksander pisał. O Aidenie? O kimś z przeszłości? Z przyszłości? Z Aleksandrem nic nie jest pewne. Zwłaszcza, że jest też autorem książki pod tytułem Morderstwo w Miłowie. Niestety nie da się jednoznacznie stwierdzić, kto założył Moonlight Falls. Zapewne to my mamy o tym zdecydować. Zależy, czy lubimy wilkołaki, czy wampiry. No ja z dwojga złego to już chyba wolę wilkołaki.
I na tym chyba możemy zakończyć. Zachęcam Was do odwiedzenia Moonlight Falls i poszukania ukrytych smaczków i odpowiedzi na pytanie, kto założył to senne miasteczko. Poza tym chciałabym Wam podziękować za pomoc w ustaleniu, kim była Ola Bosmańska. Simka wzorowana była na Oldze Boznańskiej, malarce. Chciałabym też oczywiście podziękować Mercie, którą bardzo miło było mi gościć na swoim kanale. Koniecznie wejdźcie na jej kanały. Są to Merta i Marticore, a także na super świetną grupę Pomidors Merty.
To ja dziękuję za danie mi szansy wystąpienia w tym kultowym programie. Nagrywam to już drugi raz, więc zupełnie straciłam głos. Więc powiem jeszcze tylko: subskrybujcie jakoś. <laughs> Dobra, bez jaj. Zapraszam na moje rzeczy, jeśli jeszcze ktoś mnie nie zna. Też i na moim kanale pojawi się coś z szaloną szynszylą, mam nadzieję, więc może warto zajrzeć. Pozdrawiam.
Zapraszam Was też na moje społecznościówki, linki oczywiście macie w opisie. Poza tym głosujcie w ankiecie na temat następnego odcinka. Link też oczywiście jest w opisie. A jeżeli macie swoje propozycje do następnej ankiety, to wysyłajcie mi je na maila szynszyla.szalona@gmail.com. Byłoby mi bardzo miło, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. To bardzo pomoże w pozycjonowaniu moich filmów. Pa, pa i cześć!